Ja wracam już do domu kanałem, czyli mijam miasto i takie budynki, które widać teraz wzdłuż kanału. I jedziemy tam. Jak chcecie coś więcej o tym wszystkim, dajcie znać Brodzie. Ja wam wszystko pokażę. Bo miasto naprawdę jest fajne, tylko trzeba trochę poszukać, pogrzebać. Zależy, kto co lubi. Ja lubię wszystko, więc zawsze mi prościej znaleźć coś ze wszystkiego niż nic z niczego. Jeżeli to, co robię, ma sens, zostaw lajka, subskrypcję, napisz jakiś komentarz, co Ci się podoba bardziej, co mniej, co w ogóle i co. Pozdrawiam serdecznie, czule, ręka się trzęsie, nie mam statywu. Z Bogiem, bawcie się dobrze. Broda UK, pozdrawiam serdecznie, czule. Wow!
Fresh out the oven, straight to the bank. Bentayga smelling like dank. Seats, somebody died on the
Siema, siema, zobaczcie. No musiałem nagrać, musiałem coś nagrać, bo raz, że wyjechałem sobie za miasto, żeby odpocząć od tego zgiełku, tych spalin, tego, no w ogóle tego miasta, odpocząć całego. Nie wiem, czy widać dobrze, chyba widać. No rosną, rosną. Strasznie dużo jest ich. Jeden przy drugim. No jeszcze są dużo, dużo niedojrzałe, ale to kwestia kilku dni. Zobaczcie, jak ładnie. Kwestia kilku dni i wszystko będzie unormowane. Patrzcie, jakie ładne. Czy są miękkie? O, zjemy. Nie jest najgorzej. Czasami widzicie, tak sobie za miasto wypaść. Jest dziko, jest fajnie. Ptaszki ćwierkają. A tak poważnie to wcale nie jestem poza miastem. Jestem dosłownie w samym centrum. Tuż pod stadionem Forestu Nottingham, który niestety jest w przebudowie. Coś tam nagrałem, ale kawałeczek, bo ochrona chodzi. I tak naprawdę gówno widać. No i co? Zaraz coś wam jeszcze powiem. To pójdziemy dalej. Dobra, kawałek żeśmy przyjechali. No kawałeczek dosłownie jakieś 30 metrów ścieżyneczką. I tu sobie można tak podpatrzeć ten stadion tak od tyłu. Jak taki ciekawski podglądacz, ciekawskie jajo. Jak mówiłem, jest zamknięty, tak? Tu są parkingi. Tu jest długie prawe skrzydło.
A przebudowują, proszę was, drugą stronę. Dorabiają chyba dach. O ile się nie mylę. Także taka ciekawostka. I stadion naprawdę jest w fajnym miejscu. Nad samą rzeką. Zaraz wam zresztą to wszystko pokażę, jakem broda. Także tędy żeśmy wyjechali i jesteśmy teraz już jakby od strony tylniej wyjazdowej. Czyli tędy jakby wszyscy wyjeżdżają po meczu. Tak to wygląda. Tam widać ciecia. W budzie jest cieć. Tak, w Anglii też są ciecie. A my idziemy dalej, pokażę wam z tamtej strony, jak wygląda. Generalnie objedziemy naokoło. Może nie objedziemy, ale pokażę wam no, te części, które mogę wam pokazać z roweru. No, z chodnika. No niby nie można. Niby trzeba mieć pozwolenie, ale znając prawo angielskie i Anglię, jak jest otwarte, to się wchodzi. No ale nie będę ryzykował, bo nie chcę mieć problemów. Jest ładna pogoda, niedziela, mam wolne. A my i co? My idziemy zaraz z tamtej strony, sobie obkrążymy. I coś wam powiem. Chciałem powiedzieć, na jakiej dzielnicy jest właśnie ten Forest, ale wam nie powiem. A dlaczego wam nie powiem? Zaraz się dowiecie. No tu jest bardzo ciekawe. Tam blok V1 do V2. Kurde, jest nazwa tego, o co miałem pytać, ale nieważne, może osobnik nie załapie. Patrzcie, jak to fajnie wszystko widać. Dosłownie stadion łączy się z domami takimi prywatnymi, mieszkalnymi. Pewnie tu jest cholernie głośno, ale pewnie w tym samym momencie jest cholernie przyjemnie ludziom, którzy tu mieszkają, ponieważ gra ich kochany Forest. Także widzicie, wszystko się w Anglii styka, jest strasznie wielka minimalizacja. Pomimo tego, że mają dużo terenu i tak zawsze to wszystko tak upchają, żeby było ciekawiej. No dobra, mamy teraz kolejną stronę. Najbardziej znany, popularny pub, w którym spotykają się kibice przed meczem. Jeszcze jest jeden pub, może troszkę większy, ale ten jest na pewno najbardziej taki znany pod samym jakby stadionem. Zobaczcie. Tu jest sklep, można kupić sobie ubrania, wszystko, co jest wspólnego z Forestem, tak? Tak to wygląda, tu jest sklep. A tędy się wchodzi na poszczególne sektory. I tu jest ten pub, o którym wam wspomniałem wcześniej. Ciekawostka. Tu jest takie bardzo popularne miejsce. Tu też czasami, no, piłkarze mieszkają, piłkarze przyjezdni i kilku piłkarzy, którzy są na jakiś czas wypożyczeni w Nottingham, też tutaj mieszkają w tym domu. Chodźcie, pójdziemy bliżej. Sorry, jestem na rowerze, trochę mi się trzęsie ręka.
Zresztą co widać na zaznaczonym obrazku, fajne autka stoją. Tam jakieś fajne stoi białe. No i tutaj mają takie opcje, że z samej góry widzą ludzie mieszkający blisko właśnie tego stadionu. Po prostu widzą mecz i dlatego to jest jeden z powodów, dla którego ten stadion jest teraz zamknięty, ponieważ właśnie robią zadaszenie tej strony, która jest, że tak powiem, podglądana za darmo. Tam się wchodzi, jakieś sklepy, pierdoły generalnie. No okej, to jest taka część najbardziej znana, najbardziej taka, że tak powiem, kojarząca się właśnie z tym stadionem Forestu w Nottingham. Jest oczywiście widok, który jest, no trzeba powiedzieć, że jest piękny. Fajnie wygląda na żywo. W telefonie jak to telefonie, zawsze to wszystko zniekształcone jest. Ale widok jest przedni, warty polecenia. To jest ten budynek tych VIP-ów i tych piłkarzy, o którym wcześniej wspominałem. Tylko już z drugiej strony, mam nadzieję, że mnie słychać. Nie mam mikrofonu i mam strasznie dziwny głos, bo jestem bardzo, ale to bardzo przeziębiony. Także tam jest stadion, widać trybuny. Jednej trybuny nie ma, tej tutaj bliżej nas. Jak mówiłem, ona była, że tak powiem, brak zadaszenia był wykorzystywany przez ludzi mieszkających tutaj, nagrywających na kamery i puszczających to w eter za zupełną darmochę, co się okazało, że oczywiście ktoś na tym traci, ktoś zyska. Chodzi o to, żeby ktoś tylko jeden na tym tracił, a niekoniecznie zyskał ktoś, kto nie ma nic wspólnego z tym stadionem. Nowe budynki, rzeka Trent, no i Broda. No i właśnie. I właśnie mam pytanie. Patrzcie. W Anglii nawet namioty stawiają odwrotnie. Ale jaja, co? Tak się tu żyje. Nie ma lipy. Fajny widok, fajna dzielnica. A my jedziemy sobie bliżej tam, żeby być naprzeciwko widoku. No okej, my już jesteśmy po drugiej stronie rzeki. Z tego właśnie miejsca widać fajnie się prezentuje stadion Forestu. Piękna rzeka, piękny stadion. Nawet nie jest zła pogoda. Tutaj stoją łódeczki, bareczki. Pan tam se maluje. I zobaczcie, takie nowe, zupełnie nowe budownictwo, nowy styl. Oczywiście, jak to w Anglii bywa w cegle, automatycznie styka się z czymś tak starym jak ten budynek. Podejrzewam, że ten budynek ma przynajmniej z Lat 150, jak nie więcej. No, taki jest właśnie cały Nottingham. Ma swoje plusy, minusy. No, ma specyficzny styl takiego starego anglosaskiego, bo to jest anglosaskie miasto. Wszystko, co się kończy na shire, czyli na przykład Nottinghamshire, jest to końcówka anglosaska, tak żeby było wiadomo, jakie to miasto jest i jaką ma, że tak powiem, historię. Ciekawostka, bo właśnie kupiłem taki kajak dwuosobowy i niedługo będziemy dzieciaczki śmigać. Ale póki co jeszcze mam tu coś do zrobienia na mojej jakże urokliwej i fascynującej wycieczce rowerowej, oczywiście w samotności, jak to u Brody bywa. Także taka ciekawostka. I zaraz dojdę do sedna. O co mi w ogóle chodzi dzisiaj? Dobra, siemanko, o co chodzi? Słuchajcie. Daro Lew. Szanuję, kibicuję, ale też nominuję Cię do zrobienia pompek. Na początek 50. Skupmy się na 50. Nominuję Cię, zrób 50 pompek za Foresta. Odważysz się czy nie, zależy od Ciebie. Ła. Jeszcze jedno mam pytanie. Czy wiesz, czy pamiętasz, na jakiej dzielnicy znajduje się Twoja ulubiona drużyna piłkarska, którą jest Forest? I nie jest to ta dzielnica, na której teraz siedzę, bo ta właściwa jest po drugiej stronie rzeki, tam gdzie się znajduje Forest. Także nominuję Cię 50 push-ups. Wow!
I to był tak na początek. Ja też lubię Forest. Też lubię MMA. A najwyższy czas, Darolew, żebyś zaczął coś działać z kimś nieznanym. Nie tylko wyzywać tych samych polskich lamusów, youtuberów, placków i leszczy moim zdaniem. Pozdrawiam serdecznie, czule, Broda. Wow! No i zapraszam na film oczywiście. Pozdrawiam serdecznie, czule. Także zobaczcie, jadąc tym kanałem, no ja jechałem jakieś może 5 minut od Forestu, jechałem, jechałem, jechałem kanałem i tu jest taki fajny widok, często jak tu jestem, to się zatrzymuję i robię zdjęcia albo po prostu sobie patrzę. Piękny zamek Robin Hooda na tym takim fajnym wzniesieniu, które jest usytuowane na takim fajnych skałach. A my idziemy tam już na Lenton i koniec filmu. Dziękuję serdecznie, ciule, ostatni raz. Pozdrawiam serdecznie, ciule, zostawcie lajka.